Strasznie, że nie widać, co to jest.
Tej miny.
<laughs> Ale to wygląda jak szafka.
Ale...
Z drugiej strony.
Wy naprawdę, wy naprawdę sobie nie zdajecie sprawy.
A nie zamykaj się.
Otworzyłem się dopiero.
Wy sobie nie zdajecie sprawy, co ja miałem w głowie, jak ta kobieta, i bo ja tak wchodzę tutaj, wkurwiony, wkurwiony, bo pytałem o to, nie?
Gdzie jest łóżko? No tu.
Gdzie jest łóżko? A ona tak nagle, bo ona tak po, po polsku i po włosku, znaczy po angielsku i po włosku. I ona tak... A ja tak, a ja tak, wow, very clever.
Ej, w sumie można zrobić taki materiał, a ty gdzie śpisz? Na szafkę, no tu. No kurwa, jak tu? Tada!
Dobra, czas.
No ale przynajmniej masz miękko, nie?
Dobrze, trochę ciasno na łokcie. Ach, ale generalnie dobrze.
Możesz sobie śpiewać ładnie.
Można powiedzieć, że jedna dwudziesta mojego ciała ma odrobinę prywatności.
No i zobacz. Ale przesuń się niżej, zobacz, ile masz materaca jeszcze, stary.
Ale mówię, że mi to niepotrzebne.
Patrz, jaką ci... Jaką poduszkę ci zrobiłam fajną.
Ale stary, tak sobie myślisz, będziesz się kręcił. Patrz.
No i co? No i co? I kopytko mi spadnie.
Kopytkę.
No nie, no bez przesady, masz, o. Elegancko, a my mamy dwie poduszki.
Boże.
Jak ja bym musiał się położyć, żeby wykorzystać?
Mm.
No zobacz, dopiero, dopiero mi pięta spada.
No ma...
Pięta potrzebuje miejsca.
Dobrze jest.
Wietrzenie pięt to jest tradycja.
Według mnie dobrze jest.
A.
Dobra, czas na włoski.
Idę złożyć łóżko, znaczy szafkę.
Szafkę, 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 szafkę. Mogę złożyć?
Zaczynasz to właśnie robić?
E, nie. Nie, ja to jest dopiero etap przygotowawczy. Oj. Może wyskoczy mi jajko przy okazji gdzieś tutaj, nie? Nie, nie, niestety.
A ludzie nie wiedzą, co to jajko, powiedz im, wytłumacz.
Jajko? To innymi słowy... Ja mam Alzheimera, ja już nie pamiętam, co mówię. O kurwa. Wczoraj zgubiłem jajko. Proszę bardzo. Jest poducha.
A?
Jest druga poducha.
A.
O,
No, not the blanket, please.
światło! <laughs>
Nie! To jest dopiero etap przygotowawczy. Oj. Ty, bo ja w sumie jeszcze nigdy w życiu tego nie robiłem.
Jedziesz.
Dziewiąta trzy.
Co jest nie tak?
Co sprawdzasz na Tindera?
O! No wepchnij to.
Nie, brakuje, brakuje mu parę milimetrów.
Pchnij.
Maćku, zbliżenie na twarz. Rozpoczynaj.
And just like that, magic is gone. No, robota wykonana.